Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Jak widzicie, przyszła do mnie paczka. Paczka od Mateusza z Roślinnej Dżungli. Tym razem w przesyłce nie ma roślin, tylko są akcesoria, które otrzymałam od Mateusza do przetestowania. Otwieram paczuchę i już Wam pokazuję, co jest w środku. I w środku, oprócz papierków, które służą jako wypełnienie paczki i zabezpieczenie jednocześnie przesyłanych rzeczy, znajdują się paliki. Już je wyciągnę, położę je na łóżku i kartonu się pozbędę, żeby nam nie przeszkadzał. Ostatnio Mateusz myślał nad rozszerzeniem oferty swojego sklepu. Myślał nad różnego rodzaju akcesoriami, które mogą nam być potrzebne do uprawy roślin. No i jednym z tych akcesoriów są właśnie paliki. Zresztą powiem Wam, że bardzo fajne. Ja jeszcze nie mam takich w swojej ofercie, nie miałam okazji wypróbować tego typu palików. No ale powiem Wam, że jestem no, tak trochę zaskoczona, bo wydawałoby się, że to taki kawałek plastiku giętkiego, jak to, jak to może służyć na pal- jako palik, ale tak, to jest palik. Palik do samodzielnego montażu, który po zmontowaniu możemy skręcić, możemy ym, wypełnić albo mchem, albo lechuzą. Ja na przykład swoje paliki y, bardzo często wypełniam lechuzą, czy jakimś innym medium, no, które sobie życzymy. Paliki występują w trzech rozmiarach. Jest to rozmiar X S i jest to palik, y, którego wysokość wynosi trzydzieści centymetrów. Tutaj mamy palik w rozmiarze M i ten palik ma wysokość czterdzieści centymetrów. Momencik. Już biorę trzecią wielkość. Zaraz, bo chcę je rozłożyć tak, żeby były widoczne. I tu jest trzeci palik. I to jest palik w rozmiarze L i wysokość tego palika wynosi pięćdziesiąt osiem centymetrów. Do tych wymiarów, które Wam podałam, należy doliczyć jeszcze yy, nóżki, wysokość nóżek. Tak jak Wam wspominałam, paliki są do samodzielnego montażu. Można je wypełnić dowolnym medium, które chcecie. Fajną rzeczą w nich jest to, że mamy możliwość, nie wiem, czy na tym będzie widać, ale miejmy nadzieję, że tak. Za pomocą tych nacięć, które tutaj widzicie, to są cztery nacięcia, możemy regulować szerokość palika w zależności od tego, jakie mamy potrzeby.
I y, taki palik może mieć szerokość, właściwie nie szerokość, a średnicę w granicach siedmiu, ośmiu, dziewięciu lub dziesięciu centymetrów, w zależności od tego, na którą, na które z tych nacięć zapniemy i zrobimy sobie, jaki zrobimy sobie obwód tego palika. Tak jak Wam mówiłam, paliki występują w trzech rozmiarach, występują również w trzech kolorach. Jest to kolor biały, czarny i taki jak gdyby kolor transparentny, mleczny. Co jeszcze mogę o nich powiedzieć? No do najważniejszych cech na pewno to, że są to paliki, które można przedłużać poprzez włożenie jednego w drugi. Tutaj już Wam chciałam pokazać. Zaraz, jak się, zaraz będę go montowała, to Wam pokażę, ale w momencie, kiedy go zmontujemy, za pomocą tych oto nóżek wkładamy jeden palik w drugi i możemy przedłużać je w nieskończoność. Chyba w nieskończoność, tak mi się wydaje, a przynajmniej na tyle długo, na ile ta naj, najniższa, że tak powiem, część palika wytrzyma. Ale że jest to taki plastik no, dosyć wytrzymały, myślę, że wytrzyma dosyć długo. Z tych najważniejszych rzeczy chyba Wam już wszystko przekazałam. Więc teraz może przejdziemy do składania palika. Jaki tutaj sobie straszny bałagan narobiłam. No cała ja po prostu. Poczekajcie sekundkę, ja sobie to wszystko poukładam, żeby to miało ręce i nogi. I tak się zastanawiam, od którego palika zacząć, bo powiem Wam, że chciałabym go od razu też wykorzystać do którejś roślinki. No może nie będę dzisiaj rośliny montowała yy, przy tym paliku, no ale chciałabym już mieć palik przygotowany po to, żeby w następnym filmiku pokazać Wam być może właśnie proces przenoszenia, montowania tego palika do rośliny. A może tylko pokażę, jak już to wygląda w, w całości gotowe. Nie wiem, jeszcze muszę się zastanowić, <laughs> bo prawdę powiedziawszy nie wiem. Tak myślę, myślę. Ale wiecie co, ja chyba zacznę jednak od tych najmniejszych palików albo od tych średnich, czterdziestocentymetrowych. Jeszcze prawdę powiedziawszy nawet nie wiem, jaką roślinę bym chciała ym, posadzić przy tych palikach. Aczkolwiek mam takie amydrium variegate fajne, dosyć wysokie i tak myślę, że może do tej średniej wielkości palika bym zamontowała. Tak, wiecie co, chyba przyjdzie, chyba, chyba będziemy ten, ten średni palik montować, jakoś tak najbardziej mi pasuje. No i myślę, że zacznę może od białego palika. Będę chciała zmontować prawdopodobnie tylko jeden palik, bo no po zmontowaniu, jak wiecie, no te paliki zajmują troszeczkę miejsca, trzeba jakoś gdzieś je przytrzymywać. Natomiast te są fajne, bo mimo tego, że mam ich troszkę, bo jak widzicie mam ich dziewięć sztuk, nie będę ich wszystkich naraz wykorzystywała, tylko tyle, ile potrzebuję, ale mimo to reszta tych palików, poprzez to, że jest rozłożona na płasko, nie zajmie mi zbyt dużo miejsca, no bo zobaczcie, tu są trzy paliki i nie wiem, ile to zajmuje yy, wysokości, ale tak naprawdę no, trzymając je na płasko, naprawdę możemy je położyć i mogę na nich i coś położyć, i postawić, i mogę je w dowolnym miejscu, że tak powiem, schować. Szczególnie jest to ważne dla osób, które mają naprawdę mało miejsca, małe mieszkania, małe pokoje, jak na przykład ja. <laughs> No i dobra, no i przechodzimy teraz tak. Jak widzicie, tutaj są nóżki palika, tutaj znajdują się wypustki, takie ala zatrzaski, za pomocą których po zwinięciu ten palik montujemy. Te wypustki wpychamy w te nacięcia, które tutaj widzicie. Mam nadzieję, że je widać. I za pomocą również tych nacięć, w zależności od tego, na które nacięcie zapniemy, będziemy mieli taką szerokość tego palika. Co jest też fajne w tym paliku, to to, że one będą miały właściwie tylko przód, tutaj gdzie jest plaster miodu odsłonięty. Reszta palika jest zabudowana, dzięki czemu mech, który będzie na przykład, na przykład mech, który będzie się znajdował w środku, nie będzie tak szybko wysychał, bo jednak ta wilgoć będzie utrzymywana przez ten materiał, z którego ten palik jest zrobiony. No i co? No i przejdziemy teraz może do takiego y, składania. Powiem Wam, że strasznie się boję, żebym czegoś tutaj nie zepsuła, bo ja to jestem totalna fujara, jeżeli o to chodzi. Aha, y, nie wiem, czy już wspominałam, Mateusz sugerował, że warto jest palik montować tak, żeby ta naklejka, która tutaj się znajduje, jak widzicie, jest to też również <laughs> naklejka z nazwą Mateusza. Naprawdę Mateusz dba o każdy detal. Znajdowała się w środku, a te, te wgłębienia takie, które tutaj nie wiem, czy widzicie, mam nadzieję, że tak, żeby w nich, żeby ten palik zgiąć właśnie na tej perforacji, tak delikatnie, ułatwi nam to zdecydowanie składanie tego palika. No więc próbujemy. Mam nadzieję, że mi to się uda w miarę. Powiem Wam, że to jest wcale nie takie proste, jakby się wydawało. Znaczy nie, to jest proste, tylko to trzeba po prostu się nie bać. To jest proste, jak się tego nie robi na wizji. Jak się to robi tak w zaciszu, że tak powiem, bez niczego, jest to o wiele, o wiele prostsze. No i powiem Wam, że tak, ja to, z... nie wiem, czy widzieliście, ja to sobie po prostu zwinęłam na ten moment. Zastanawiam się, jaką średnicę tego palika zrobić, ale myślę, że zrobię tą najmniejszą, bo nie, nie mam w tej chwili takiej rośliny, która by wymagała palika o średnicy prawie że dziesięć centymetrów, bo to będzie takie, takie duże. Zobaczcie. Nie wiem, jak Wam to pokazać, więc będzie całkiem spore. Więc zrobię tą najmniejszą średnicę, czyli siedem centymetrów. I tak, ja po prostu wezmę ten palik, zwinę, tak jak widać.
Oczywiście może macie lepsze sposoby niż ja na montaż tego palika. Poczekajcie, muszę obniżyć kamerę, bo jednak jest za wysoko i niewiele z tego widać. Dobra, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Zwijam, zgodnie z tym, co Mateusz mówił, z naklejką w środku. Robię coś takiego i po prostu te wypustki, które tutaj są, będę wpychała w te otwory. Na razie tak po troszeczku, tylko tyle, żeby to się lekko trzymało. Tak będzie mi najwygodniej, coś mi się wydaje. Opa. No wy dalej nic nie widzicie. No niestety. Nie martwcie się, że ja tak się siłuję, bo to ja. Tak naprawdę to jest o wiele prostsze, bo tak jak mówię, przy kamerze to jest, no to troszeczkę inaczej się to wszystko montuje niż tak w rzeczywistości. O. Ja myślę, że to zrobię po prostu w ten sposób, że tak sobie zegnę. I teraz będę po kolei wkładała wszystkie te ząbki. Aż do pyknięcia, że tak powiem. Opa. I zostało mi ostatnie do włożenia. Aż do pyknięcia. W miarę to się trzyma. O, pyka, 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 pyka. Wszystko popykało, wszędzie popykało, tak więc pykło. Tak się prezentuje palik po złożeniu. Przepraszam, tutaj troszkę jest włosów mojego piesa, ale tak jakby no nie mam na to w tej chwili wpływu. Tu jest ta tylnia część, która zabudowywuje nam palik od strony tylniej i powoduje, że ten mech nie będzie tak szybko wysychał. Tu mamy część przednią z tymi plasterkami miodu, dzięki, do których dostęp będą miały, dzięki którym do mchu będą miały dostęp korzenie. Mam nadzieję, że to jakoś tak w miarę uformowałam.
No i tak to się prezentuje w całości. Tu są nóżki, które włożymy do podłoża. Dzięki tym nóżkom będziemy przedłużać palik. Bo gdy będziemy mieli drugi palik, wszystko jedno, taki sam, czy dłuższy, czy krótszy, ważne, żeby w miarę się średnica palika tylko zgadzała. Nóżki wkładamy palik w palik, że tak powiem, tak to Wam zademonstruję. O! Możemy tutaj przyłapać na tych plasterkach miodu jakąś trytytką, czy czymkolwiek innym, aczkolwiek też niekoniecznie, i palik będzie stał stabilnie. Pamiętajcie, że jak się go wypełni mchem, to on też będzie troszeczkę inaczej wyglądał. Zastanawiam się tylko, ale nie, on jest bardzo sztywny, powiem Wam, bo myślałam, czy by tego najdłuższego palika, tego prawie sześćdziesięciocentymetrowego, jak zwinę, nie ustabilizować jakimś kijkiem bambusowym czy czymś takim. Bałam się, że ta roślina może go przewrócić, ale nie, powiem Wam, że nie wiem, jak będzie, jak zrobiłabym najszerszy plast-, najszerszy obwód, najszerszą średnicę palika, ale przy tej najmniejszej, przez to, że to tworzywo jak gdyby nachodzi na siebie w środku, nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi, widzicie tutaj, jak gdyby są dwa kawałki plastiku, które nachodzą, one jak gdyby powodują, że ta konstrukcja jest stabilniejsza, twardsza, no nic się nie wygina i myślę, że ten palik powinien bez problemu stać. No powiem Wam, że fajne te paliki są, podobają mi się. Jestem bardzo z nich na ten moment tak wizualnie zadowolona. Mam nadzieję, że oprócz, że tak powiem, zadowolenia wizualnego, będę również zadowolona jako tak w praktyce z nich. No, super. Ach, i jeszcze najważniejszej rzeczy Wam nie dodałam. Tak już troszeczkę będę skakała z tematu na temat. Przepraszam Was, ale yy, <laughs> no chciałabym jak najwięcej informacji przekazać o tym paliku. Będą u Mateusza, będzie u Mateusza dostępny w sklepie również mech, który będzie służył nam do, do wypełniania. Z tego, co Mateusz mówił, to będzie to mech od Bezgroła, czyli dobry mech. No zresztą u Mateusza nie może być coś niedobrego. Jednak z tego, co Mateusz mówił teraz, w początkowej fazie, może tego mchu być dosyć mało, więc on może się bardzo szybko wy-, wyprzedać. Ale nie ma, nie ma problemu, ponieważ jeżeli ten mech się wyprzeda, to Mateusz zapewnił, że w przeciągu tygodnia do dwóch będzie miał dostęp do kolejnego mchu, także nie powinno być żadnych problemów z tym, żeby zakupić sobie paliki i mech jako komplet bez, no bez, bez poszukiwania gdzie indziej. Także tu kupicie mech, tam kupicie paliki, tylko u Mateusza będzie jak zwykle full service, pełna obsługa. Co Wam mogę tu jeszcze powiedzieć takiego, żeby, no, żeby za dużo nie zdradzić, ale żeby jeszcze Wam powiedzieć więcej.
Mają się też pojawić w podobnym czasie, czyli też w granicach tak tygodnia do dwóch, przeźroczyste podpórki do, do roślin w kształcie łuków, czyli podejrzewam, że to będzie coś takiego, że będzie gdyby patyczek, patyczek i tutaj takie zaokrąglenie. Nie mam takiego, takiego, żeby Wam pokazać, ale to o to chodzi. I te plastikowe podpórki będą w dwóch wysokościach występowały u Mateusza. Jedna będzie miała czterdzieści dziewięć centymetrów, druga będzie miała dziewięćdziesiąt osiem. Więc powiem Wam, że te podpórki w moim odczuciu będą idealne na przykład do hojek, które zresztą też Mateusz sprzedaje i ma bardzo fajne w swojej ofercie. No ale nie tylko do hojek, one się będą równie dobrze nadawały czy do dioskorei, czy do, nie wiem, pasiflory, czy do innych roślin, które pną się w górę, z którymi nie bardzo wiemy, co zrobić, albo no nie wiem. Ja na pewno te podpórki zamówię i część umieszczę w hojkach, ale na pewno też posadzę przy nich, tak jak wspomniałam, czy dioskorę, czy pasiflorę. Natomiast przy tych palikach powiem Wam, że tak się zastanawiam, jakie tutaj roślinki by umieścić. No i na pewno będzie to amydrium. Myślę, że może bym się pokusiła o jakiegoś piperka, żeby przy tym posadzić. Może monsterę stadlejanę? Jej, jaką stadlejanę? Monsterę siltepecane? Myślę, że też by to fajnie wyglądało, gdyby ona tak się po tym paliku pięła do góry. Hmm. Od razu by też i liście większe produkowała. Tak, powiem Wam, że to może być całkiem, całkiem fajne. No i dobra, słuchajcie, ja tak się produkuję, produkuję i nie powiedziałam Wam najważniejszej rzeczy. Zarówno te paliki, jak i ten mech będą dostępne u Mateusza już od tej soboty, dziewiątego września. Będą dostępne u Mateusza w sklepie. No i powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Również w sobotę rusza u Mateusza wyprzedaż roślin. Więc nie wiem jak Wy, ale ja sobie ostrzę ząbki już na parę roślinek. I kto wie, kto wie. Mam nadzieję, że tym razem nie zaszaleję tak jak zawsze. Aczkolwiek powiem Wam, że to jest <laughs> bardzo trudne u Mateusza, bo naprawdę on ma towar pierwsza klasa. Dobra, nie wiem, co Wam jeszcze tak naprawdę powiedzieć o tych, o tych palikach. No, powiem Wam, że <laughs> chciałabym Wam powiedzieć tak dużo i tak zareklamować Mateusza, żeby naprawdę, żebyście oszaleli, tak jak ja oszalałam. Ale z drugiej strony, kurczę, trochę muszę podejść do tego tak bardziej samolubnie, bo jeżeli uda mi się i naprawdę spowoduje, że, że dzięki mojemu filmikowi ruszycie do Mateusza, do sklepu i, i zaczniecie robić olbrzymie, olbrzymie zakupy, to kurczę, w pewnym momencie dla mnie nic nie zostanie. Nie, to był taki żarcik oczywiście. Słuchajcie, naprawdę, naprawdę polecam Wam z całego serca zakupy u Mateusza. Wypróbujcie, jeżeli tylko możecie, jeżeli chcecie, polecam wypróbowanie tych palików, bo powiem Wam, że jak dla mnie to jest rewolucja.
Chociażby z tego powodu, że mam wrażenie, że one będą mimo wszystko tańsze niż te paliki drukowane na drukarkach trzy D. Na pewno są dużo bardziej estetyczne od tych palików, które część z Was, a na pewno ja, robimy sami z takiej plastikowej siatki ogrodzeniowej z trytytkami. No w ogóle nie ma porównania. Co prawda tamte paliki robimy sobie dokładnie na taką średnicę, jaką potrzebujemy, ale tu też mamy możliwość jednak regulacji, co jest bardzo istotne. Myślę, że to na razie jest na tyle, ponieważ no, nie wiem, co Wam jeszcze powiedzieć. Cały czas się zastanawiam, nie chcę się powtarzać. Na pewno będę robiła, pokazywała Wam, jak już posadzę roślinki, będziemy robili jakieś update'y, po to, żeby zobaczyć, jak szybko rośliny wepną się korzeniami w mech, który będzie znajdował się w tych palikach, jak to w ogóle wygląda. Powiem Wam, że jestem ciekawa jeszcze tak swoją drogą, czy ten plastik, który tu się znajduje, nie będzie zachodził glonami. Bo ja na przykład trzymam dosyć dużo roślin w kubeczkach jednorazowych, przeźroczystych i przez to, że te rośliny są doświetlane lampami, to mi strasznie te kubki glonami zachodzą, wiecie? No ale od czasu do czasu wyciągam te rośliny, je myję, w sensie obmywam korzonki, myję też kubeczki, więc no cóż, nie wiem, co jeszcze Wam powiedzieć, naprawdę. <laughs> Linki do Mateusza sklepu zostawię Wam w opisie pod filmem, tak żebyście mieli po prostu łatwiejszy dostęp do sklepu. No i co mam w ogóle, mogę Wam więcej powiedzieć, no. Idźcie, kupujcie, wypróbujcie i będziecie wiedzieli sami, jakie macie zdanie o tych palikach. Ale wydaje mi się, że będziecie zadowoleni, no. Ja jeszcze tak cały czas ten palik oglądam. Powiem Wam, że naprawdę to bardzo schludnie wygląda. Bardzo ten palik jest fajny. Kurczę, no. Lekki, a, za je, a jednocześnie wytrzymały, bo zobaczcie, to wcale nie jest tak prosto zgiąć go tutaj. Nawet palcem jest ciężko zgiąć przez to, że tutaj są właśnie dwie warstwy tego plastiku. Kurde, ja chyba zostanę fanką tych palików. Jedynie gdzie na pewno ich nie będę stosowała, to do tych roślin, których będę sadziła po kilka do jednej doniczki w ramach oszczędności miejsca. Z tego powodu, że te paliki, no tak jak mówię, tutaj są zabudowane, co jest olbrzymim plusem, tak? Ale może, może Mateusz w swojej ofercie będzie miał jeszcze takie paliki, które w całości będą z takich plastrów miodu, ponieważ no, Mateusz mówił, że to jest dopiero początek akcesoriów, które on zamawia. I być może jest duża szansa, że w, wraz z rozwojem sytuacji, waszych zapytań i tak dalej, Mateusz no, będzie sprowadzał też coś innego.
Kto wie? Tak naprawdę wszystko jest w naszych rękach. Dobrze, naprawdę kończę już teraz ten filmik, bo nie wiem już, co więcej Wam powiedzieć. Powtarzam się chyba z piąty raz już z tym samym. No i co? Mam nadzieję, że się widzimy u Mateusza w sklepie dziewiątego września w sobotę o godzinie osiemnastej. Tak więc do zobaczenia i do usłyszenia. I dajcie mi znać w komentarzach, czy planujecie zakupy u Mateusza tych palików, czy planujecie zakupy w ogóle na wyprzedaży, a potem ewentualnie dajcie znać, co udało Wam się upolować, bo ja Wam gwarantuję, że to będzie znowu polowanie. A teraz samemu pędzę przygotowywać się do polowania i widzimy się w następnym filmiku. Pa!